Krystian Bielik został wyśmiany w internetowej dyskusji pod zdjęciem na Instagramie. O ile jeden z internautów przypomniał mu jego słynne odbicie piłki w meczu z Francją na mundialu. To jest to mocno przesadzone. Po kilku minutach usunął komentarz, ale fani zrobili zrzuty ekranu. Minęły 3 dni od haniebnej porażki Polaków z Mołdawią w eliminacjach Euro 2024. Porażka 2-3 tak rozwścieczyła kibiców reprezentacji Polski, że wciąż trwa dyskusja na temat składu biało-czerwonych. Albo nawet rola samego trenera Fernando Santosa. Wiele mówi się o braku graczy z osobowością i na pewno byli to weterani, których pominął Santos. Mowa o Kamilu Celiku czy Kamilu Grosickim, którzy nie zostali powołani na marcowe czy czerwcowe mecze reprezentacji. Tak się składa, że obaj Kamil są dobrymi przyjaciółmi. Ich związek jest tak bliski, że pojechali razem na wakacje i przez kilka dni wrzucali zdjęcia swojej rodziny do internetu. Wysłał Krystiana Bielika, reprezentanta Polski, który jest regularnie powoływany przez Santosa. Bawiłem się, gdy wróciłem z piłką do mundialu XD, odezwał się jeden z kibiców do zawodnika. Bielik postanowił odpowiedzieć. Jednak przekaz pod wpływem emocji nie był dobrze przemyślany. Zaledwie kilka minut później piłkarz usunął wpis, ale część fanów zrobiła zrzuty ekranu i wiadomość została nagrana. Bawiłeś się z mamą na placu, brzmiała treść komentarza napisanego przez Belka. Niewątpliwie Bielik, który wciąż nie miał wielkiej reputacji, nie przykuł uwagi mas. 25-latek byłby w kadrze następcą Grzegorza Krychowiaka, ale ostatnio nie radzi sobie najlepiej. Na ostatnim zgrupowaniu dostał kwadrans w meczu z Niemcami, a mecz w Kiszyniowie oglądał z ławki. Łącznie ma na swoim koncie 11 czapek w barwach narodowych. Bielik odzyskał zmysły. Przeprosił za swoje zachowanie 10 minut po skandalicznym wpisie piłkarza. Gdy internet już zakończył tę sprawę, piłkarz opamiętał się i przeprosił za swoje zachowanie. Przepraszam wszystkich moich fanów za mój wczorajszy komentarz. To było zupełnie niepotrzebne. Wstydzę się, to nigdy nie powinno się zdarzyć. Jako przedstawicielowi Polski nie wypada pisać w ten sposób.